Co to jest rata równa i rata malejąca? Wybrać ratę równą czy ratę malejącą? To często decyzja, przed którą staje wielu klientów. W tym filmie powiemy o tym, co to jest rata równa i malejąca, jakie są między nimi różnice oraz jakie mają wady i zalety. Pokażemy też przykładowe harmonogramy spłat i wskażemy, na co zwrócić uwagę. Zachęcamy do oglądania. Co to jest rata równa i rata malejąca? Raty równe charakteryzują się tym, że są to raty stałe, a ich część kapitałowa i odsetkowa zmienia się w poszczególnych miesiącach spłaty kredytu. To, co wyróżnia ratę równą, to fakt, że część kapitałowa na początku jest niższa i sukcesywnie rośnie wraz z okresem kredytowania. Raty malejące to raty, w których część kapitałowa jest stała w całym okresie kredytowania, a część odsetkowa z miesiąca na miesiąc maleje. Dzięki temu rata całkowita ulega zmniejszeniu w miarę upływu okresu spłaty. I to właśnie wyróżnia raty malejące. Dlaczego tak się dzieje, że płacimy coraz mniejszą ratę? Odpowiedź jest prosta, ponieważ suma odsetek naliczanych od zmniejszającego się kapitału i stałej raty kapitałowej co miesiąc jest niższa. Oto przykład, jak wyglądają harmonogramy poszczególnych form spłaty. Prezentujemy je dla kredytu na 250 tysięcy na okres spłaty 10 lat przy oprocentowaniu nominalnym 2,6%. Różnica w racie pomiędzy pierwszą ratą malejącą a ratą równą to 257 zł. Całkowity koszt kredytu w ratach malejących jest niższy o 1405 zł. Rata malejąca dorównuje poziomem raty równej w okolicach piątego roku. Średnia różnica w posiadanym kapitale przez klienta wynosi 5404 zł. Jak wyliczyć wysokość raty? W przypadku raty malejącej jej część kapitałowa jest stała, niezależnie od okresu spłaty, a jej wysokość liczymy poprzez podzielenie kwoty kredytu przez liczbę jego miesięcy. Odsetki zaś wylicza się w oparciu o zmniejszający się co miesiąc poziom kapitału. Część odsetkową można wyliczyć według prostego wzoru, gdzie kwotę kapitału pozostającego do spłaty mnożymy razy oprocentowanie kredytu w skali roku i razy liczbę dni miesiąca, dla którego obliczane są odsetki.
Następnie wynik dzielimy przez liczbę dni w roku 365 lub 366. W przypadku raty równej jej część kapitałowa na początku spłaty jest najniższa i z każdą kolejną ratą rośnie. Inaczej mówiąc, w każdej następnej racie klient zwraca bankowi kapitał większy niż w racie poprzedniej. Ratę kapitałową na dany miesiąc wylicza się poprzez odjęcie od kwoty raty wartości przypadających odsetek na dany miesiąc. Część odsetkową w ratach równych wylicza się tak samo jak w ratach malejących, według zaprezentowanego wcześniej wzoru. Czym się różnią raty malejące i równe? Oprócz wspomnianej już konstrukcji samej raty i jej elementów, raty malejące i równe różnią się skutkami, jakie ze sobą niosą. Wśród czynników decydujących o kształcie naszego kredytu i powiązanych z wybranym rodzajem raty możemy wymienić zdolność kredytową klienta, całkowity koszt kredytu, wartość dostępnego kapitału dla klienta w poszczególnych miesiącach spłaty oraz wartość miesięcznego obciążenia klienta. Kwota raty malejącej może być wyższa nawet o kilkaset złotych od raty równej, co bezpośrednio przekłada się na zmniejszenie zdolności kredytowej klienta w momencie udzielania kredytu. Nie każdy zatem będzie mógł sobie pozwolić na ten rodzaj spłaty ze względu na zbyt wysoki udział tej raty do dochodu, szczególnie w początkowych okresach spłaty kredytu. Między innymi z powodów wcześniej wymienionych, raty równe są częściej praktykowanym rozwiązaniem wśród klientów, właśnie ze względu na to, że wysokość raty w momencie udzielania kredytu jest niższa, a tym samym klient ma wyższą zdolność kredytową. Przykładem może być klient, którego zdolność kredytowa do płacenia raty wynosi maksymalnie 2,5 tysiąca złotych. Taki klient nie otrzymałby kredytu, z naszego przykładu na 250 tysięcy w ratach malejących, ponieważ pierwsza i zarazem najwyższa rata wynosi 2625 zł. Otrzymałby natomiast taki kredyt w ratach równych, nawet mógłby skorzystać z jeszcze większej kwoty kredytu, gdyż rata tutaj wynosi 2368 zł, a klient ma jeszcze zapas około 130 zł do kwoty maksymalnej możliwej raty wynikającej z jego zdolności kredytowej. Z punktu widzenia banków raty równe również są bardziej preferowane ze względu na mniejsze obciążenie budżetu klienta i tym samym mniejsze ryzyko tego, że klient będzie miał problem ze spłatą.
Drugą różnicą między ratą malejącą a ratą równą będzie ich wpływ na całkowity koszt kredytu. Całkowity koszt kredytu przy ratach malejących jest niższy niż przy ratach równych. Wynika to z samej konstrukcji raty malejącej. Wyższa część kapitałowa w racie malejącej w początkowym okresie spłaty powoduje szybszą spłatę kapitału. Tym samym mniejszy jest udział odsetek w racie, ponieważ liczone są one w każdym miesiącu od mniejszej kwoty kapitału pozostającego do spłaty. Rata równa z kolei ma mniejszy udział części kapitałowej na początku spłaty, w związku z tym klient spłaca mniej kapitału, a więc i odsetki liczone są od większej kwoty pozostającej do spłaty. Kolejna różnica to różnica poziomu wykorzystania kapitału z kredytu. Przy ratach malejących w mniejszym stopniu korzystamy z kapitału, ponieważ większą jego część oddajemy już w początkowych okresach spłaty. W ratach równych wolniej spłacamy kapitał, więc i dłużej pozostaje on w naszym posiadaniu. Na przykładzie pokazanych przez nas harmonogramów zauważcie, że na przykład w racie 40 wartość zadłużenia w racie malejącej jest na poziomie 168 750 zł, a w racie równej 175 755 zł. To oznacza, że będąc na tym samym etapie spłaty, klient ma przy ratach równych o 7 tysięcy złotych więcej do dyspozycji, aniżeli przy ratach malejących. Idąc dalej, policzyliśmy, że w prezentowanych harmonogramach średnio klient ma o 5400 zł mniej dostępnego kapitału w ratach malejących niż w ratach równych, a ilość miesięcy powyżej tej średniej to aż 69 miesięcy. Czyli przez ponad połowę czasu spłaty klient korzysta z mniejszej wartości kapitału, a najwyższa różnica to nawet 8000 zł. Podsumowując, jakie są zalety i wady raty malejącej i równej? Zalety rat malejących to niższy całkowity koszt kredytu i z czasem niższa rata niż rata równa. Zaletą rat równych to niższa rata przez większość czasu spłaty, dłuższy czas korzystania z kapitału kredytu, mniejsze ryzyko zachwiania płynności finansowej klienta, gdy zdarzy się coś nieprzewidzianego.
Wady rat malejących to znacznie wyższy poziom raty przez dość długi czas oraz konieczność posiadania przez klienta wyższej zdolności kredytowej. Kolejną wadą jest również fakt, że w momencie, gdy wzrosną stopy procentowe, czyli WIBOR, w oparciu o który najczęściej konstruowane są spłaty kredytów, klient bardziej dotkliwie poczuje wzrost tego wskaźnika na racie malejącej aniżeli na racie równej. I kolejna dość prozaiczna sprawa. Klient może mieć większy kłopot z ustanowieniem stałego zlecenia spłaty, gdyż każda rata miesięczna ma inną wartość. Z kolei wadą raty równej jest wyższy koszt kredytu i większy udział odsetek na początku okresu kredytowania. Jest to mniej korzystna opcja, gdy klient planuje wcześniej spłacić kredyt. Niemniej jednak zachęcamy, by zwrócić uwagę na ten obszar i przy wyborze danej formy kierować się nie tylko ceną, ale koniecznie pozostałymi elementami poruszonymi w tym filmie. Dla kogo raty równe, a dla kogo malejące? Odpowiedź na to pytanie oparlibyśmy raczej na zachęcie do tego, abyś stojąc przed wyborem danej opcji zadał sobie kilka ważnych pytań. Czy masz stabilnie wysokie dochody w dłuższym okresie? Jaką masz pewność, że będziesz je osiągał nadal w takiej samej wysokości i w jakim horyzoncie czasowym? Jeśli odpowiedź Cię uspokaja, wybierz raty malejące. Jeśli nie, raty równe. Czy masz oszczędności, które będą Twoją poduszką finansową na wypadek zdarzeń losowych, które mogą zachwiać budżetem domowym? Oszczędności przydadzą się w każdej formie spłaty, jednak w ratach malejących szczególnie. Czy planujesz przedterminową spłatę kredytu? Jeśli tak, wybierz raty malejące. Czy planujesz w okresie kredytu hipotecznego również korzystanie z innych kredytów? Na przykład finansowanie innych celów, takich jak zakup sprzętu RTV, AGD, remont czy zakup samochodu? Pamiętaj, że rata malejąca bardziej obciąża Twoją zdolność kredytową aniżeli rata równa. Czy kładziesz nacisk na wartości takie jak stabilizacja i poczucie bezpieczeństwa oraz mniejsze ryzyko? Jeśli tak, wybierz raty równe.
Podejmując decyzję o wyborze danej raty, na przykład w kredycie hipotecznym, weź pod uwagę wszystkie za i przeciw, pamiętając, że decyzja podjęta dzisiaj będzie dotyczyć kredytu najczęściej na okres 20 i więcej lat. W tym materiale wideo to już wszystko. Więcej informacji, artykułów i ciekawych komentarzy znajdziecie na naszym blogu. Zachęcam do odwiedzenia strony wnioskomat.com.